Adam Asnyk, Daremne żale. Daremne żale, próżny trud, bezsilne złorzeczenia. Przeżytych kształtów żaden cud nie wróci do istnienia. Świat wam nie odda, idąc wstecz, zniknionych chmar szeregu. Nie zdoła ogień ani miecz powstrzymać myśli w biegu. Trzeba z żywymi naprzód iść, po życie sięgać nowe, a nie w uwiędłych laurów liść z uporem stroić głowę. Wy nie cofniecie życia fal, nic skargi nie pomogą, bezsilne gniewy, próżny żal. Świat pójdzie swoją drogą.